Bo to miejsce szczególne, dlatego tutaj, tutaj mieszkał i wychowywał się generał Wieniawa Długoszowski, adiutant marszałka Józefa Piłsudskiego. Po raz pierwszy zorganizowaliśmy tutaj sesję, uroczystą sesję z okazji tak niezwykłych wydarzeń, jakim było między innymi właśnie Święto Konstytucji trzeciego maja, no i stulecie bitwy pod Gorlicami i Święto Strażaka. Chciałem szczególnie tutaj podkreślić właśnie to Święto Strażaka, ponieważ nasi druhowie poświęcają wiele czasu, angażują się niezwykle w te wszystkie niekorzystne wydarzenia, które miały miejsce, mają w ostatnich latach, albo powodzie, albo burze, albo nawalne deszcze i zawsze można na nich liczyć, zawsze są do dyspozycji, pozostawiają swoje rodziny i ratują, ratują dobytek, ratują zdrowie, ratują życie ludzkie. Należy się im z tego tytułu najwyższy szacunek, najwyższe uznanie. Też mieliśmy uroczystą mszę świętą, modliliśmy się wszyscy właśnie o zdrowie, o pomyślność dla samych druhów strażaków, dla ich rodzin i to zarówno dla tych ochotników i dla tych, którzy pracują w Państwowej Straży Pożarnej. No, odbyliśmy też oczywiście tutaj przemarsz na cmentarz, największy cmentarz z pierwszej wojny światowej, tutaj w Bobowej. Na pozostałych dwóch cmentarzach zostały zapalone znicze, złożone zostały kwiaty, zaangażowaliśmy młodzież. Też ważne, żeby właśnie w tym duchu patriotycznym pokazywać, żeby oni o tym pamiętali, że ktoś kiedyś o tą naszą dzisiejszą wolność walczył i że poniósł najwyższą cenę, to jest właśnie swoje życie poświęcił, więc myślę, że należy to kultywować, należy co roku organizować tego typu uroczystości. Tak się też w naszej gminie dzieje. Życie pokazuje, że nauczyciele potrafią się też angażować w te niezwykle ważne wydarzenia i tak też było tym razem, bo właśnie mieliśmy możliwość usłyszeć koncert w ich wykonaniu. Przepiękny koncert. No a myślę, że taką niespodzianką to był występ właśnie laureata, ucznia tej szkoły, który mimo że nie tak długo się uczy, już zdobył wielki sukces, bo został właśnie laureatem. Trzecie miejsce w ogólnopolskim konkursie gry na saksofonie. To niezwykłe wydarzenie. Brawo Dominik. Do, a on nazywa się Dominik Żarnowski.
Ja powiem w ten sposób. Po pierwsze, powinniśmy być dumni z Konstytucji trzeciego maja, bo to zwieńczenie parlamentaryzmu pierwszej Rzeczypospolitej. Przypomnę, Królestwa Polskiego, Korony Królestwa Polskiego, ale też Księstwa Litewskiego. To pokazuje, że ta ojczyzna, pierwsza Rzeczpospolita obojga, ale wielu tak naprawdę narodów, to było państwo tolerancyjne, państwo wielkiej mądrości, gdzie politycy Rządzący w tych trudnych chwilach, bo przecież wtedy byliśmy już po pierwszym rozbiorze, potrali, potrafili wspiąć się na wyżyny swojej mądrości, umiejętności, uchwalić drugą w świecie, a pierwszą w Europie ustawę zasadniczą, Konstytucję trzeciego maja. My, Polacy, ale też wiele narodów pierwszej Rzeczypospolitej powinno być z tego dumne, bo to wielkie, nadzwyczajne wręcz osiągnięcie w Europie, ale też i w świecie. I do tych pięknych tradycji, choć potem okazało się niestety niewystarczających, bo tragicznych, bo nastąpiły rozbiory, Polski utraciliśmy na sto dwadzieścia trzy lata swoją suwerenność. Powinniśmy wracać o tej pierwszej, pięknej Rzeczypospolitej powinniśmy mówić z dumą, z podniesionym czołem.